To jest Audi R S etron G T. I już testowaliśmy ten model w karoserii. Tu możecie sobie kliknąć i obejrzeć film z nim w roli głównej, bo jeździł nawet po Silesia Ringu. sześćset koni, osiemset trzydzieści niutonometrów, trzy i trzy dziesiąte sekundy do setki, maksymalnie dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I na co Wam to wszystko, skoro możecie te osiągi wykorzystywać właśnie głównie na torze albo w mieście? Bo przecież jak pojedziecie takim samochodem w trasę, na przykład do Niemiec i zaczniecie sobie jechać sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt, to będziecie musieli się ładować, no właśnie, co ile? I na to pytanie dzisiaj spróbujemy poszukać odpowiedzi. Czyli pojedziemy sobie na niemiecką autobanę, specjalnie dla Was się poświęcimy i tam sobie wrzucimy tempomacik na jakieś sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, zobaczymy, jakie będzie zużycie energii i jaki będzie hipotetyczny wtedy zasięg przy takich prędkościach. A druga rzecz, jaką sprawdzimy, to czy jadąc właśnie w ten sposób macie w ogóle dostępne jakiekolwiek ładowarki, które naprawdę będą bardzo szybko takie auto ładowały do pełna, albo przynajmniej do osiemdziesięciu procent. I jak tak naprawdę szybkie jest to szybkie ładowanie. Dobra, jedziemy w trybie komfort, nie w trybie efficiency, ponieważ tryb efficiency przy tych prędkościach i tak naprawdę nie będzie już działał. On polega na tym, że pracuje tylko jeden silnik elektryczny i rozpędza auto gdzieś tam do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. W trybie komfort, kiedy już przyspieszacie, jedziecie szybciej, pracują dwa silniki, a jak dwa pracują, to wiadomo, że zużycie energii jest po prostu wyższe. Bateria w tym wypadku, w przypadku R S e-trona G T, ma dziewięćdziesiąt trzy kilowatogodziny brutto, netto to osiemdziesiąt trzy i siedem dziesiątych kilowatogodziny. Zasięg według Audi to czterysta sześćdziesiąt kilometrów, ale według W L T P normy. Czym jest norma W L T P? Możecie sobie kliknąć jeden z pierwszych odcinków eCaroserii i przeczytać, na czym polega sprawdzanie zasięgu w samochodach elektrycznych. Nie ma nic wspólnego z takimi realnymi warunkami drogowymi, w jakich jeździcie na co dzień. Musielibyście jeździć głównie po mieście albo w optymalnych warunkach pogodowych przy, nie wiem, dziewiętnastu do dwudziestu stopniach na zewnątrz. Musielibyście przyspieszać bardzo delikatnie, jechać do stu dwudziestu maksymalnie, żeby osiągnąć ten wynik podawany przez Audi, czyli czterysta sześćdziesiąt kilometrów zasięgu, a średnie zużycie energii wówczas to byłoby dwadzieścia jeden kilowatogodzin. Natomiast elektryki z zasady są projektowane tak, żeby miały dosyć niskie zużycie energii właśnie do tych stu dwudziestu, czasami stu trzydziestu kilometrów na godzinę, bo w większości krajów europejskich dokładnie takie przepisy obowiązują. Do stu trzydziestu kilometrów nawet na autostradzie. Ale przecież w Niemczech nadal mamy drogi bez ograniczeń prędkości i chciałoby się tam zabrać takiego R S e-trona G T i sprawdzić, czy na przykład pojedzie te dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, jak twierdzi Audi. Chciałoby się nawet wskoczyć, pojechać, nie wiem, sto osiemdziesiąt, dwieście sobie na tempomacie. Trochę poszaleć, bo przecież do tego zbudowano ten samochód. sześćset koni i osiemset trzydzieści niutonometrów. I zobaczcie, pyk, i on po prostu odjeżdża od razu. Natomiast pytanie, jak wówczas będzie kształtowało się to zużycie energii.
O, widzicie? Tak jeździ większość ludzi elektrykami. Nawet jak Polacy wybierają się do Niemiec za granicę, to jadą dziewięćdziesiąt sto na godzinę za tirami, żeby zrobić sobie jak największy zasięg. Oj, oj, oj. No dobra, zaznaczam, to była bardzo dynamiczna jazda. W zasadzie każde przyspieszenie, to żeby poczuć te sześćset koni i osiemset trzydzieści newtonów, było po prostu z butem w podłodze, bo wrażenie jest nieprawdopodobne. Łeb urywa, dosłownie, więc tak jechałem. Przejechaliśmy siedemdziesiąt kilometrów, więc to już jest miarodajny, e, wynik. Niestety jest spory ruch, więc było dużo hamowań i do dziewięćdziesięciu trzeba było zwolnić, potem dospieszyć, przyspieszyć. I zużycie mamy trzydzieści dwie i dwie dziesiąte kilowatogodziny. Zaznaczam, że bardzo dynamiczna jazda. Na ile w takich warunkach wystarczy Wam baterii? Na jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Bardzo dynamicznej jazdy. Podejrzewam, że podobny wynik byśmy mieli, jakbyśmy jechali sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt stabilnie, gdyby nie było ruchu, gdyby nie trzeba było hamować i przyspieszać. Natomiast niesamowite jest to, ile on energii odzyskuje przy hamowaniu. Słuchajcie, tutaj dwieście siedemdziesiąt kilowatów jest moc ładowania maksymalna i dokładnie przy hamowaniu rekuperacyjnym taką mocą ładowane są akumulatory. Więc jak z dwustu na godzinę będziecie rekuperacyjnie hamowali i to hamowanie trwa na przykład trzydzieści sekund, to w ciągu tych trzydziestu sekund z dwustu na godzinę, wykorzystując rekuperację, jesteście w stanie dziesięć na dziesięć kilometrów się naładować. Jedno hamowanie z dwustu do zera, trzydziestosekundowe, daje Wam dziesięć kilometrów zasięgu. Wow! A teraz jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, bo tu jest pamięć tymczasowa, którą resetowaliśmy. I zobaczcie, że tutaj macie sto dwadzieścia sześć na godzinę średnią prędkość, a teraz przed chwilą jeszcze, bo jadę teraz stabilnie sto pięćdziesiąt na godzinę, średnia sto czterdzieści cztery i dwadzieścia siedem i trzy dziesiąte. Zaczynam hamować i zobaczcie, jak spada to zużycie energii. Tak tyle odzyskuję skubany. To oczywiście na krótkim dystansie. Więc to zużycie energii i zasięg na jednym ładowaniu zależy naprawdę od dwóch czynników. Nie biorę po-, pogodowych na razie pod uwagę, czyli od stylu waszej jazdy i od prędkości, podobnie jak w silniku spalinowym. Natomiast w silniku spalinowym nie możecie odzyskiwać energii, tutaj taka ewentualność istnieje. No dobra, to teraz czas sprawdzić, jak to będzie z tym ultra szybkim ładowaniem. Ponieważ mamy dwie ładowareczki i obie wolne i każda z nich podobno ma moc trzystu pięćdziesięciu kilowatów. C C S oczywiście, czyli prąd stały, infrastru-, architektura całej baterii osiemset woltowa w samochodzie. I zobaczymy. W ładowaniu też chodzi o to, żeby temperatura baterii była optymalna w samym samochodzie, więc on pewnie ją sobie teraz rozgrzewa albo ją ewentualnie chłodzi, chociaż nie chodzą chłodnice. No i co? czterdzieści sześć procent baterii mamy.
No miało tu się dwieście siedemdziesiąt wyświetlać, czyli dwa razy więcej niż pokazuje. A jest tylko sto pięćdziesiąt. Hmm. Ale to może rzeczywiście kwestia tego, że na razie potrzebuje się coś tu rozgrzać, coś schłodzić. Zobaczcie, bo... Ale to też sto pięćdziesiąt watów tylko niby. Natomiast zobaczcie, czterdzieści sześć startowaliśmy procent, a po dwóch minutach mamy już czterdzieści dziewięć procent. O, tu mamy, widzicie, siedemset sześćdziesiąt jeden woltów, sto dziewięćdziesiąt pięć ampierów. O, tutaj nam pokazuje parametry. Tutaj rośnie nam zasięg, a tutaj mamy czas pozostały do końca ładowania. Tyle, że to jest czas pozostały do ładowania całej baterii, czyli do stu procent. A jak wiecie albo nie wiecie z odcinka, który możecie sobie o tutaj kliknąć i obejrzeć, to te ostatnie dwadzieścia procent zawsze bardzo wolno się ładują i wszystkie wyliczenia, i Audi to podkreśla, pokazują, że jak jesteście w trasie, jedziecie i ładujecie się na szybkich ładowarkach, to powinniście się ładować do osiemdziesięciu procent. Dalej w drogę, rozładowanie do dziesięciu procent i znowu ładowanie do osiemdziesięciu procent, ponieważ pomiędzy dziesięcioma a osiemdziesięcioma procentami ten czas ładowania jest najszybszy i najbardziej efektywny. Zaczynałem mówić tę sekwencję, kiedy było sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry zasięgu i już mamy dwieście dwa. Natomiast zamiast przyspieszyć, to zwolniła już tylko sto kilowatów. W pięć minut naładowanie baterii wzrosło o dziesięć procent. Chociaż parametry i tak nie są zachwycające, bo teraz moc ładowania spadła do dziewięćdziesięciu dziewięciu kilowatów. Tutaj nam się ustabilizowało na stu kilowatach. Podejrzewam, że do tych właśnie pięćdziesięciu procent możemy osiągnąć znacznie wyższe, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Może to jest też kwestia ograniczeń słupków. Nigdy nie wiecie tak naprawdę, gdzie tkwi przyczyna tego, że nie ładujecie się z pełną mocą. Czy bateria jest za gorąca, czy na zewnątrz jest za gorąco, czy słupek stoi nie w tym miejscu, czy przy drugim słupku jest samochód, czy no... Jest sporo czynników, które o tym decydują. Zobaczcie, w wypadku e-trona mamy jedenaście minut ładowania i dokładnie dwadzieścia jeden kilowatogodzin uzupełniliśmy. Stoimy tu naprawdę chwilę i już mamy zasięg na sto kilometrów. Po kawkę ci ja poszedłem, wracam i zobaczcie, osiemdziesiąt osiem procent, a przypominam, że star-, startowaliśmy z poziomu czterdziestu siedmiu procent. Zobaczcie, już jest powyżej osiemdziesięciu procent, nadal ładuje z stosunkowo dużą mocą, bo dziewięćdziesiąt cztery kilowaty to naprawdę jest mega moc jeszcze, jak na ładowanie powyżej osiemdziesięciu procent. I co? I w dwadzieścia dwie minuty mamy czterdzieści kilowatogodzin. Bardzo ładne parametry. I dopóki nam nie spadnie tutaj ta moc do jakichś tam, nie wiem, pięćdziesięciu, to jeszcze popatrzymy, jak się, czy jest w stanie nabić ją do stu procent. Bo wynik jest naprawdę zacny póki co.
No dobra, kończymy imprezę. W trzydzieści minut, dwadzieścia dziewięć, naładowaliśmy prawie pięćdziesiąt kilowatogodzin. Niesamowite jest to, że dziewięćdziesiąt sześć procent baterii jeszcze, mm, aż jest naładowanych i ciągle mamy w okolicach trzydziestu pięciu do czterdziestu kilowatów moc. To jest bardzo dużo, to świadczy o efektywności tego chłodzenia tutaj i że ona naprawdę szybko się dobija do stu procent. Dla przykładu tutaj pan się z Austrii ładuje Teslą, ma osiemdziesiąt sześć procent baterii i już poniżej czterdziestu kilowatów mu leci, czyli w okolicach dziewięćdziesięciu pięciu procent jak będzie miał, to nie wiem, dwadzieścia kilowatów. O, trzydzieści minut wskoczyło, dziękuję bardzo, czterdzieści osiem przecinek jeden kilowatogodzin, dziewięćdziesiąt sześć procent. Wnioski? Z szybkimi ładowarkami naprawdę już można żyć. Nie wiemy, dlaczego nie ładowało nam z pełną mocą dwieście siedemdziesiąt kilowatów. Być może jest tak, że ładuje to jak macie na przykład dziesięć albo dwadzieścia procent baterii i w tej pierwszej fazie faktycznie wali dwieście siedemdziesiąt kilowatów, potem ona spada do stu pięćdziesięciu kilowatów, ale to i tak oznacza, że naprawdę od dziesięciu do osiemdziesięciu procent możecie naładować się w jakieś pół godziny. I to jest bardzo, bardzo dobry czas. Bo nawet tutaj dzisiaj na sto kilometrów ładowaliśmy się jakieś sześć siedem minut. Najlepszy rezultat, jaki można osiągnąć, to ponoć ładowanie w cztery i pół minuty na każde sto kilometrów.